Zastanawiałeś się kiedyś, jak ksiądz może mi mówić o rodzinie, skoro sam jej nie ma? Jak może mi doradzać w sprawie dzieci, skoro sam ich nie wychowuje? Czy wiesz, że przez pierwsze wieki Kościoła duchowni normalnie zakładali rodziny? Celibat duchownych to nie biblijny nakaz, lecz rodzaj kościelnej dyscypliny. Chcesz się dowiedzieć, co Biblia mówi o celibacie? Zostań ze mną do końca. W tym odcinku Rozbitych Filarów Rzymu przyjrzymy się jednemu z kontrowersyjnych tematów w Kościele katolickim – celibatowi duchownych. Dowiesz się, kiedy wprowadzono celibat i kto tego dokonał. Co na ten temat mówi Katechizm Kościoła katolickiego oraz Biblia, czy apostołowie byli żonaci i czy Bóg rzeczywiście oczekuje samotności od swoich ludzi. Kiedy wprowadzono celibat? Przez pierwsze wieki chrześcijaństwa duchowni zawierali małżeństwa. Dopiero w czwartym wieku zaczęto dyskutować o celibacie jako normie. W trzysta dwudziestym piątym roku na Soborze Nicejskim pojawiła się pierwsza propozycja zakazu, ale została odrzucona. Celibat zaczęły wprowadzać lokalnie niektóre synody, na przykład synod w Elwirze w trzysta szóstym roku. Obowiązkowy celibat dla kapłanów Kościoła łacińskiego został ostatecznie narzucony dopiero na Soborze Laterańskim pierwszym w tysiąc sto dwudziestym trzecim roku i potwierdzony w tysiąc sto trzydziestym dziewiątym na Soborze Laterańskim drugim. Co mówi Katechizm Kościoła katolickiego? Katechizm przyznaje, że celibat nie jest powszechnym wymogiem, lecz dyscypliną Kościoła łacińskiego. Katechizm Kościoła katolickiego piętnaście siedemdziesiąt dziewięć i piętnaście osiemdziesiąt. W Kościele łacińskim udziela się sakramentu święceń jedynie mężczyznom żyjącym w celibacie, którzy zamierzają zachować celibat dla Królestwa Niebieskiego. Wezwanie do celibatu jest wyrazem całkowitego oddania się Panu i ludziom. We wschodnich kościołach katolickich pozostających w komunii z Kościołem łacińskim już od dawna jest zachowana inna dyscyplina. Dopuszcza się do święceń kapłańskich również żonatych mężczyzn. Taka praktyka uważana jest za zgodną z tradycją apostolską i bardzo starożytną. W punkcie piętnaście siedemdziesiąt dziewięć Katechizm Kościoła katolickiego powołuje się na fragment z Ewangelii Mateusza dziewiętnaście dwanaście. A brzmi on tak. Są bowiem kastraci, którzy tacy wyszli z łona matki. Są też kastraci, których ludzie takimi uczynili. Są również kastraci, którzy się sami takimi uczynili dla Królestwa Niebieskiego. Kto może pojąć żonę, niech pojmuje.
W pierwszym liście do Koryntian, w rozdziale siódmym, Paweł pisze takie słowa: Dobrze jest, jeżeli mężczyzna nie dotyka kobiety, jednak ze względu na niebezpieczeństwo wszeteczeństwa niechaj każdy ma swoją żonę i każda niechaj ma własnego męża. Nie strońcie od współżycia ze sobą, chyba że za wspólną zgodą do pewnego czasu, aby oddać się modlitwie, a potem znowu podejmujcie współżycie, aby was szatan nie kusił z powodu niepowściągliwości waszej. A to, co mówię, jest zaleceniem, a nie rozkazem. A wolałbym, aby wszyscy ludzie byli tacy jak ja, lecz każdy ma własny dar łaski od Boga, jeden taki, a drugi inny. A mówię tym, którzy nie wstąpili w związki małżeńskie oraz wdowom, dobrze zrobią, jeśli pozostaną w tym stanie, w jakim ja jestem. Jeśli jednak nie mogą zachować wstrzemięźliwości, niechaj wstępują w stan małżeński, albowiem lepiej jest wstąpić w stan małżeński, niż płonąć. Powyższe fragmenty tyczą się ludzi ogólnie, nie chodzi tu konkretnie o kapłanów czy apostołów. Apostoł Paweł uważa, że lepiej jest być samemu, aby móc się skupić na Bogu, niż wziąć ślub i pozwolić, aby sprawy doczesne i potrzeby współmałżonka stały się dla nas pierwszorzędne. Ale jak podkreśla, jest to zalecenie, a nie rozkaz. Czy apostołowie mieli żony? Jak już wiemy, Paweł nie, ale Piotr już tak. Ten sam Piotr, którego Kościół uważa za pierwszego papieża. Ewangelia Mateusza osiem, czternaście do piętnastu. Gdy Jezus wszedł do domu Piotra, ujrzał jego teściową, która leżała w gorączce. Ujął ją za rękę, a gorączka ją opuściła. Piotr miał teściową, a więc i żonę. Paweł również wspomina o tym, że apostołowie podróżowali ze swoimi żonami. Pierwszy list do Koryntian dziewięć, pięć. Czy nie mamy prawa brać ze sobą żon, jak pozostali apostołowie i bracia Pana i Kefas? Żeby była jasność, Kefas to Piotr, a wiemy to z Ewangelii Jana jeden, czterdzieści dwa. I przyprowadził go do Jezusa. A Jezus spojrzał na niego i powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jonasza. Ty będziesz nazwany Kefas, co się tłumaczy Piotr. Ale co Biblia mówi konkretnie o kapłanach? Biblia nigdzie nie zakazuje duchownym zawierania małżeństwa. Wręcz przeciwnie, w liście do Tymoteusza w trzecim rozdziale apostoł Paweł wyraźnie pisze o tym, jakie warunki musi spełniać starszy zboru. Pierwszy list do Tymoteusza trzy, wersety dwa, cztery i pięć. Biskup więc ma być nienaganny, mąż jednej żony, czujny, trzeźwy, przyzwoity, gościnny, zdolny do nauczania, dobrze rządzący własnym domem, trzymający dzieci w posłuszeństwie i wszelkim szacunku. Jeśli bowiem ktoś nie umie rządzić własnym domem, jakże będzie mógł troszczyć się o Kościół Boży?
Dalej, w tym samym liście jest mowa o diakonach. Ich żony także niech będą poważne, nie rzucające oszczerstw, trzeźwe, wierne we wszystkim. Diakoni niech będą mężami jednej żony, rządzący dobrze dziećmi i własnymi domami. A w wersecie piętnastym Paweł wyjaśnia. Piszę, abyś wiedział, jak należy postępować w domu Bożym, który jest kościołem Boga żywego, filarem i podporą prawdy. Paweł pisze wprost. Słudzy Boży powinni mieć żony. Podaje również dlaczego. Jeśli bowiem ktoś nie umie rządzić własnym domem, jakże będzie mógł troszczyć się o Kościół Boży? Jakie są powody wprowadzenia celibatu? Historia pokazuje kilka takich powodów. Uniknięcie dziedziczenia majątku kościelnego przez dzieci księży. W średniowieczu Kościół posiadał ogromne ilości ziemi i bogactw. Duchowni mieli rodziny, dzieci i często przekazywali majątki swoim potomkom. Kościół widział w tym zagrożenie dla swojej ekonomicznej potęgi, dlatego uznał, że celibat pozwoli utrzymać dobra w rękach instytucji, a nie rodzin duchownych. Zwiększenie kontroli nad duchowieństwem. Celibat sprawiał, że duchowni byli bardziej zależni od struktury kościelnej. Bez rodzin i potomstwa łatwiej było nimi zarządzać, przenosić, a nawet karać bez konsekwencji społecznych. Samotny duchowny był bardziej lojalny wobec Kościoła niż wobec rodziny. Wpływy ideologii gnostyckich i manichejskich. Już od drugiego do trzeciego wieku pewne nurty heretyckie postrzegały ciało i seksualność jako coś złego. Te idee zaczęły stopniowo przenikać do chrześcijańskiej duchowości. Choć Biblia nie naucza, że seks w małżeństwie jest zły, wpływ tych idei zniekształcił pierwotne nauczanie. Próba wywyższenia stanu duchownego. Wprowadzając celibat, Kościół chciał odróżnić duchowieństwo od zwykłych wiernych, tworząc elitarną, rzekomo czystszą kastę, co nie miało poparcia w nauczaniu Pisma. Czy Bóg rzeczywiście oczekuje od ludzi samotności? Bóg ten temat porusza bardzo szybko, bo już w pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju, wersety dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boga go stworzył, stworzył ich mężczyzną i kobietą. I Bóg błogosławił im. Potem Bóg powiedział do nich: bądźcie płodni i rozmnażajcie się, napełniajcie ziemię i czyńcie ją sobie poddaną. W rozdziale dziewiątym, werset pierwszy. I Bóg błogosławił Noego i jego synów i powiedział im: bądźcie płodni i rozmnażajcie się i napełniajcie ziemię.
Bóg też mówi, że nie jest dobrze, by człowiek był sam, dlatego stworzył Adamowi Ewę. W Nowym Testamencie, w Ewangelii Mateusza, Pan Jezus mówi: czyż nie czytaliście, że Stwórca od początku stworzył mężczyznę i kobietę? Dlatego opuści człowiek ojca i matkę i połączy się z żoną swoją i będą ci dwoje jednym ciałem. Podsumowując, celibat nie jest nakazem biblijnym. Apostołowie mieli żony. Biblia nie potępia duchownych żyjących w małżeństwie, wręcz przeciwnie, mówi, że jeśli ktoś chce rządzić Kościołem, najpierw musi dobrze rządzić własnym domem. Obowiązkowy celibat to wymysł Kościoła. Czy pomaga on duchownym w utrzymaniu ciała w czystości? Czy raczej jest prowodyrem do popełnienia grzechu? Na koniec zostawiam Ci do przemyślenia słowa Jezusa o faryzeuszach i uczonych w piśmie. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Chcesz poznać prawdę? Sięgaj do Biblii. Tam jest źródło Bożej woli, nie w ludzkich tradycjach. Daj lajka, subskrybuj Rozbite Filary Rzymu i udostępnij ten film dalej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.